Siema Herosolanie, dzisiaj mamy materiał z gościem. Jimmy nie ukrywa swojej tożsamości. Wbij do niego na kanał, zobaczyć go bez maski. Siema Herosolanie, tyle się domagaliście, to jedziemy.
Swamp Thing, you are amazing. Oh, Swamp Thing.
Hmm, nutka z intro dziwnie znajoma i chyba nie tylko mi wpadła w ucho. Kojarzycie Swamp Thinga? To może dla odświeżenia. Pewien naukowiec, Alec Holland, tworzy miksturę, która po zastosowaniu na roślinach ma rozwiązać problem głodu na świecie. Złym ludkom to się nie podoba, więc dają mu w łeb i podkładają bombę w jego laboratorium. Naukowiec budzi się tuż przed wybuchem, uwala się miksturą, staje w płomieniach i umierając wpada do bagna. Roślinki pochłaniają jego osobowość i tak powstaje Chocapic, ee, Swamp Thing. Historia podobna do originu Poison Ivy z Batman i Robin. No ale wracając. Producenci kreskówki liczyli na to, że uda im się hit, a dostaliśmy tylko pięć odcinków. Z animacją nie było tragicznie, ale na pewno zabrakło głębi, przynajmniej w porównaniu do komiksowej serii Alana Moore'a, no i rozgłosu. Mimo tego, że niektórzy Herosolanie wspominają serial z nostalgią, z ocenami słabiutko, tylko trzy dwadzieścia osiem. Mam wrażenie, że są lepsi ode mnie, jeśli chodzi o ten serial. Jedziesz, Jimmy.
Superman The Animated Series, jeden z seriali animowanych z świata D C Animated Universe, który powstawał w roku dziewięćdziesiątym szóstym, a emisję skończył w roku dwutysięcznym. Łącznie zawierał pięćdziesiąt cztery odcinki. Superman jako drugi dostał swój własny solowy serial animowany tuż po Batmanie. Jeżeli chodzi o Animated Series, w przeciwieństwie co do serialu o Batmanie, już w pierwszym odcinku dostajemy backstory Supermana, między innymi też nam zostaje pokazany Krypton. W samym serialu mogliśmy po raz pierwszy zobaczyć takie postacie jak Flash
Sorry I'm late. Just woke up two minutes ago.
czy Zielona Latarnia Kyle Rayner. Jeżeli chodzi o Supermana, jest to mój ulubiony superbohater i bardzo dziękuję panu Łyżce, że mogłem się na temat tego serialu wypowiedzieć.
Dzięki za wsparcie. Herosolanie ocenili na cztery dziesięć. A, jeszcze jedna ciekawostka od Jimmy'ego. Sam Jack Kirby pojawił się w serialu pod postacią Dana Turpina. Pogrzeb tej postaci był bardzo podobny do tej prawdziwej uroczystości. Pojawił się nawet Stan Lee.
Nowe przygody Gacka wyszły tylko dwa lata po Batman The Animated Series. Spokojnie, o tym w dalszej części odcinka. No ale tyle czasu wystarczyło, żeby serial się ostro zmienił. Zmienił się styl animacji. Niby z powodu kasy. Tutaj twórcy polecieli bardziej w kierunku słupka. Jest smuklej, ale też mroczniej? No obczajcie garniak Bruce'a. Hmm. Z kolorem oczu w drugą stronę. Wcześniej czarne, a tutaj niebieskie? Zmienił się też głos nietoperka. Stał się bardziej stanowczy.
It wasn't my place to tell you.
No ale spędzamy za dużo czasu mówiąc o Batku, w odróżnieniu od twórców, którzy woleli się bardziej skupić na innych postaciach. Dostajemy więcej Batgirl. Tutaj niby z powodu firmy zabawkowej Kenner, która wręcz kochała tę postać. Dostajemy też nowego Robina, Tima Drake'a, z innym niż ten komiksowy originem, bo ten poprzedni, po tym jak pokłócił się z Batmanem, staje się Nightwingiem. Z fali mroku dostaje się też villanom. Najbardziej kontrowersyjnie chyba Jokerowi. Jego skóra z białej zrobiła się bardziej szaro-niebieska. Białka oczu stały się czarne, a źrenice białe. Zniknęły też czerwone usta, a sam garniak zbliżył się do fioletowo-zielonego z dawnych komiksów. Przed błotem większych zmian uchowali się Harley Quinn, Two-Face i Clayface. Serial przeniósł się z Foxa do Warner Brothers, co w sumie wyszło na dobre, bo jak mówi twórca, Bruce Timm, nikt tak nie truje jak cenzorzy Foxa. Możliwe, że te wszystkie zawirowania wpłynęły na ocenę Herosolan. The New Batman Adventures ląduje na trzecim miejscu z oceną pięć zero trzy. Akcja Batman dwadzieścia lat później, czy też Batman Beyond, dzieje się pięćdziesiąt lat po wydarzeniach serialu Batman The Animated Series. Bruce jest już stary, od dwudziestu lat nie jest Batmanem, z powodów sercowych, nie mylić z miłosnymi. Nadal walczy, ale tym razem o swoją firmę, ze złowieszczym miliarderem. Nie tym, tym z D C, Derekiem Powersem, okej? Który potem staje się villainem o ksywce Blight. Po polsku Pomór? Ostra, zaraźliwa choroba świni dzików? No i ten serial nie jest o Bruce'ie, a o Terrym. Dokładnie, mamy nowego, futurystycznego Batmana. Ryzykowne podejście, co nie? No, ale serial odniósł sukces. Terry trafił do komiksów na dobre, a Herosolanie ocenili Batman Beyond na pięć trzydzieści osiem. Mimo tego, po pięćdziesięciu dwóch odcinkach wydanych w trzech sezonach, serial został zakończony. Choć sieć chciała wydać czwarty sezon, twórcy zajęli się Justice League. Ale na końcu drugiego sezonu Justice League Unlimited, w odcinku Epilog, mamy Terry'ego i wyjaśnienie wszystkiego. Jeśli masz wkrętkę w to uniwersum, stestuj też spin-off The Zeta Project, o którym więcej w odcinku o animacjach z lat dwa tysiące do dwa tysiące dziesięć. A na końcu, dla fanu, polecam shorta na siedemdziesięciopięciolecie Batmana,
Who did this?
It was me.
i komiksy o Terrym. A teraz powszechnie uważany za najlepszą adaptację komiksów o Batmanie. Wielu tak właśnie wyobraża sobie prawdziwego mrocznego rycerza. Darkwing Duck! Nie no dobra, to tylko honorowe wyróżnienie, które swoją drogą naśladuje zwycięzcę tego zestawienia, czyli obsypany nagrodami i wychwalany przez fanów. Ten serial miał swój unikalny styl, choć na pewno czuć w nim Tima Burtona. Samą postać Pingwina naszkicowano jeszcze na planie Batman Returns, a modelem był oczywiście Danny DeVito. Kreska była prosta, ale ponadczasowa, nawet po latach przyjemnie się na to patrzy. Dla wielu ta animacja zdefiniowała, kim jest Batman, jak wygląda Gotham i jak brzmi Joker.
So don't speak to me again.
Dostaliśmy też całą plejadę innych łotrów z D C. Swoje wątki mieli między innymi Two-Face, Scarecrow, Clayface, Mad Hatter, Ra's al Ghul, mister Freeze i wielu innych. Niektóre odcinki miały naprawdę pomysłowe fabuły i potrafiły zainteresować już samym tytułem. Wiele z nich było niemal dosłownym przeniesieniem komiksowych historii. Na potrzeby serialu stworzono też niejaką Harley Quinn, która dzisiaj jest jedną z najpopularniejszych postaci w D C. Jak na kreskówkę dla dzieci, jej historia była co najmniej pesymistyczna. I to kolejny mocny punkt Batman The Animated Series. Nie każda historia musiała skończyć się dobrze. Niektórych postaci po prostu nie dało się uratować. Dobrzy ludzie zmieniali się w złych. I co by się nie działo, Harley zawsze wracała do Jokera. Wilani mieli naprawdę tragiczne historie. Kreskówka była tak mroczna, że twórcy najpierw malowali całe kadry na czarno, a potem dodawali gdzieniegdzie światło. Mimo tego serial sprytnie balansował między uczuciem przygnębienia spowodowanym przemyśleniami na temat niedoskonałości świata, a komedią. Niektóre sceny są po prostu prześmieszne.
Back off, rich boy! I'm armed!
Kreskówka leciała po szkole i mimo klimatu noir była robiona z myślą o dzieciach. A żeby przyciągnąć ich jeszcze więcej, wprowadzono postać Robina i na ostatnie piętnaście odcinków zmieniono nazwę na The Adventures of Batman and Robin. Stacja Fox nakazała nawet, by Robin występował w każdym odcinku. No ale w mrocznym Gotham świecił przede wszystkim Batman. Według wielu było to najlepsze przedstawienie tej postaci poza komiksami. Gdy Bruce pojawiał się bez maski, nie udawał na siłę playboya, ale był naprawdę spoko gostkiem. No i oczywiście voice acting Gacka.
Don't press your luck.
Twórcy szukali dla Batmana głosu, który miałby w sobie coś niebezpiecznego i był naturalnie seksowny. Hm, serial dla dzieci, tak? Kevin Conroy był strzałem w dziesiątkę. Nigdy nie przesadził z niskim tonem.
W jego wykonaniu Batman brzmiał inteligentnie, ale też strasznie.
I am vengeance. I am the night. I am Batman!
Jak sugerowali niektórzy, to głosowanie to była tylko formalność. Tęgie głowy pracowały nad tym serialem, dlatego Złota Łyżka wędruje do Batman The Animated Series z wynikiem pięć osiemdziesiąt dwa. Daj nam znać w komentarzu, czy jedziemy dalej z kreskówkami Marvela i D C, czy może masz ochotę na inne komiksowe seriale animowane z lat dziewięćdziesiątych. Jimmy nie ukrywa swojej tożsamości. Wbij do niego na kanał zobaczyć go bez maski.